Sowa. Jeśli jeszcze powróci.
Dzień dobry widzowie, jestem Kubson.
Em,
I wyłącz ten live.
kiedy
Wyłącz ten, dobra, wyłącz ten odcinek. Dobra, no i jest dobra wiadomość dla widzów, a nie hejterów. Yy, że, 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 przepraszam, że yy, komputer będzie w grudniu, grudniu. No i będą live'y, ale nie wiem kiedy jeszcze. Tylko tyle mogę wam powiedzieć. I to jest dobra wiadomość dla was, że Kubson powróci za dwa miesiące. W grudniu jakoś tak trzydziestego może lub Sylwestra, nie mam pojęcia. <clears throat> Za kim jesteś? Za kim jesteś, Kubson? Yy... Czekajcie, zaraz zobaczymy walki w M M A. I tak, zrobimy sobie takie podsumowanie mm, W M M A. Czekajcie. A, czekajcie, bo nie ma ten, kurczę. Nie ma ten. Nie ma, nie ma zawodników, ja pierdolę. <coughs> Nie, nie, dobra, są, są, dobra. Albo dobra, nie ma. Mm, to tak. sześćdziesiątka kontra Filipek. Kto twoim zdaniem wygra? Yy, on ma czterdzieści lat, tak samo jak Najman. No i dla mnie Filipek. Yy, Wiewiór kontra Amadeusz Roślik. Yy, dla mnie Wiewiór. Dlaczego? Kłam... Ten zawodnik jest kłamcą. Yy, <clears throat> kłamcą i nie tylko. To, co było na F M A, było kłamstwem. Badania czaski nie tylko. Yy, Tybulski, yy, Tybulski Paweł, Arab jakiś Sulwi. Yy, dla mnie jest Tybulski Win. Dlaczego? Yy, no, nie wiem, jakiej jest nietości Araba i tyle. Yy, Piotr Szeliga, szmata od jakiejś tam kurwy, Pudzianowskiego Junior. Yy, dla mnie jest Bestia Piechowiak. Yy, tutaj walczy, czekajcie, tu walczy, czekajcie. Yy, hejter kontra jakiś zawodnik, nie znam tego zawodnika. Yy, dla mnie wygra hejter. Yy, dużo pije, ale mało gada. Yy, słyszeliście, że odszedł od kamerzysty i to jest potwierdzone. Yy, kto tam kolejny walczy? Kurde. Czekajcie, ja zaraz to zobaczę. Yy, Facebook. <clears throat> Yy, Fame. F A M M A.
Free M M A. <coughs> Aha, jeszcze jedna wiadomość. Yy, Piotr Błąs... Piotr Błąs... Nie, Kacper Błoński. Mm, walczy z Dubielem, Pranksterem. Yy, dla mnie walka jest jedna. Mm, jakby była walka mm, Kacper, y, Kacper kontra y, Błoński, przepraszam, Błoński kontra Trąba, za kim bym był? Yy, nie wiem, jednego nie lubię, drugiego lubię, ale tutaj yy, powiem wam, że będę za Dubielem. Yy, yy, Eltost, Eltost kontra Uszatek, jestem za Don Kasjo. Yy, no i pod, teraz tak, yy, kolejna walka. Czekajcie, mm, kurde, z kim? Ta, już wiem, ta nie, ta walczy z... Czekaj, czekajcie, ta walczy z... Nie, ta, ta walczy z Żużie. Dagmara jakaś Żużie. Dagmara walczy z Żużie. Yy, tej walki nie wiem, kto wygra. Jedna zawodniczka jest dobra, druga nie wiem. Yy, no i tu jakiś Mart Marta Lico walczy. Yy, o i ten. Yy, Gamu walczy z, czekajcie, z Szewcu. I ta walka też nie wiem, kto wygra. Hmm. Yy, I Piotr Pająk walczy z chyba yy, Tanaku, nie, Tanaczulą, tak, Tanaczula. No i tutaj dla mnie jest yy, faworytem Tanaczula, dlaczego? Yy, dostał pierdol od yy, Piechowiaka, nie, nie Piechowiaka, przepraszam. Yy, yy, no. Yy, od Kwiecińskiego i moim zdaniem on wygra z Pająkiem. Nie znam tego Pająka. Przepraszam, że jąkam. No, ktoś jeszcze walczy? Yy, dobra, nie wiem. Yy, że dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba i będę wam podpijał yy, su, yy, serduszka pod komentarzem, że dziękuję, do widzenia.